Uważność dla zdrowia w podejściu Breathworks to szczególna propozycja dla osób, które żyją z bólem przewlekłym, niepokojem, zmęczeniem czy szeroko pojętym dyskomfortem psychofizycznym. Wiemy, że uważność jest jedna. Równocześnie szczególny ośmiotygodniowy program, do którego zapraszam, jest wyjątkowym podejściem, zbiorem wielu narzędzi, dzięki którym możemy rozwijać i uważność, i współczucie, po to, by żyć dobrym życiem mimo trudności. Dlaczego nie nauczyć się życia w chwili obecnej i oddychania z doświadczeniem, zamiast ciągłego stawiania oporu temu, co jest, co tylko nasila nasz trud, zmaganie i powoduje jeszcze większe cierpienie. Program skupiony jest na elementach, które obejmują zarówno świadomość ciała, oddechu, w bezruchu i w ruchu. Dzięki uważnej obecności, wysyconej życzliwością, współczuciem dla siebie, wobec innych także, uczymy się odnosić łagodniej do tego, czego doświadczamy. Możemy zmieniać też nawyki na bardziej wspierające i w ten sposób dbamy o siebie. Dzięki programowi Uważność dla zdrowia w podejściu Breathworks możemy zdobyć zarówno wiedzę, jak i umiejętności, które rozwijają uważność, współczucie dla siebie, co może być pomocne w tym, by łagodzić ból czy dyskomfort. Program ten jest od wielu lat przedmiotem badań naukowych, które potwierdzają skuteczność życzliwej, współczującej obecności, która ma transformujące właściwości, transformujące nasze cierpienie. Z radością zapraszam na pierwszy w ramach Mindfulness Association Polska kurs Uważność dla zdrowia, dzięki któremu spotykamy się z ciekawymi zagadnieniami: umysł niczym dzikie konie, możliwości odpowiadania zamiast reagowania na cierpienie, możliwość też obserwowania, jak łagodnieje i ustępuje napięcie, cierpienie. Możemy też przyciągać życzliwość i celebrować drobne przyjemności, dzięki czemu mamy poczucie, że żyjemy pełnią życia. Do zobaczenia.